Sylwia, ostatnio wyczaiłam na Instagramie, że jesteś fanką Love Island.
O tak! Jestem ogromną fanką Love Island już od poprzedniego sezonu, ale w tym sezonie
Słyszałam, że Igor skradł twoje serce.
tak.
Ja tutaj pozwolę sobie przeczytać komentarz, który tutaj wyhaczyłam. Igor, skradłeś moje serce. Mam nadzieję, że gdy przyjedziesz do Polski, będę miała szansę cię poznać. Czy tutaj coś się święci?
Naprawdę jestem zauroczona chłopakiem, którego widzę w telewizji. Nigdy jeszcze tak nie miałam, że tak mnie zachwyciła jakaś osoba. I nawet nie chodzi o sam wygląd, tylko o po prostu jego podejście. I wydaje mi się, że w programie, kiedy patrzę na to, co tam się dzieje, on zasługuje na o wiele lepsze traktowanie i po prostu nie mogę patrzeć na to, jak jest raniony na każdym kroku. I chciałabym, żeby wrócił do Polski. Nawet mu wysłałam prywatną wiadomość z moim podrywem, który mam nadzieję, że zadziała, bo wysłałam mu zdjęcie moich piesków.
Sylwia, czy chciałabyś zamieszkać z Igorem?
Och, do takich rzeczy to jeszcze bardzo daleko, ale chciałabym na pewno go poznać. Więc Igor,
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.